W domu seniora Senior-Wigor w Skwierzynie odbył się koncert gitarowy, który dostarczył uczestnikom wielu muzycznych wrażeń. Seniorzy mieli okazję wysłuchać różnorodnych kompozycji gitarowych w wykonaniu utalentowanych artystów.
Dzisiaj klasa gitary, którą mam przyjemność prowadzić w szkole muzycznej, zaprezentowała program z repertuaru gitary klasycznej. Są to utwory, nad którymi pracujemy w szkole. Pracowaliśmy przez ostatni czas, przez ostatnie miesiące, przez ostatnie pół roku. No i tutaj teraz szukamy okazji, szukamy miejsc, w którym możemy je zaprezentować. Myślę, że w procesie edukacji jest to bardzo, ale to bardzo ważny element, ponieważ mam na myśli oczywiście występy publiczne. Na co dzień pracujemy w zamkniętych salach. Jestem ja, jest uczeń, pracujemy nad jakąś kompozycją, nad jakimś utworem. Może uczeń zaprezentuje się gdzieś jeszcze w ramach koncertu klasowego, natomiast wydaje mi się, że ciągle mało jest okazji do tego, żeby uczniowie mogli wyjść do ludzi, czyli tak naprawdę robić to, czym muzycy rzeczywiście się zajmują. Grają dla ludzi. Ludzi, którzy nie do końca może mają bezpośredni związek z tym światem, dla których jest to coś wyjątkowego. Myślę, że to również bardzo buduje pewność siebie młodych artystów i dlatego to jest bardzo, bardzo ważne. Myślę, że gitara klasyczna jest instrumentem, który ciągle jest trochę marginalizowany ze względu na to, że w zestawieniu z takimi skrzypcami, z takimi instrumentami jak na przykład skrzypce albo wiolonczela, po pierwsze repertuar jest mniejszy, no nie tak znane nazwiska komponowały na gitarę klasyczną, jak na skrzypce, wiolonczele, fortepian lub różne tego typu instrumenty. Więc chcemy trochę zerwać ze stereotypem, w którym gitara jest instrumentem do ogniska, tylko dla harcerzy, tylko instrumentem, który gra w zespole, akompaniament. Gitara klasyczna jest instrumentem, który jest pełnoprawnym instrumentem solowym, na którym można grać piękne melodie, na którym można stosować różne zabiegi muzyczne, tak? I to się sprawdzi i to zdaje egzamin.
Bardzo mi się podobało, byłam pod wrażeniem, pełna całkowicie w skupieniu. Bardzo mi się podobało, że w ogóle ludzie w takim skupieniu oglądali. Było po prostu pięknie. Nigdy nie byłam na takim po prostu występie. W ogóle ten chłopiec, 6 lat, a grał i w ogóle tak te piękne jego ukłony i ta muzyka w takim skupieniu, no to było przepiękne. W ogóle wszystko. Mówię, nigdy wcześniej nie byłam na takim koncercie.
Chciałem tylko napomknąć o tym, że nasza szkoła muzyczna w Międzyrzeczu prowadzi aktualnie rekrutację i cały czas szukamy nowych uczniów, którzy chcieliby rozpocząć swoją przygodę nie tylko z gitarą klasyczną, ale również z innymi instrumentami, takimi jak na przykład skrzypce, wiolonczela, fortepian, akordeon, flet, saksofon.
Do Międzyrzecza wcale nie jest tak daleko. Myślę, że przy dobrej organizacji spokojnie można dojechać na lekcję i cieszyć się muzyką.
Wydarzenie stworzyło wyjątkową atmosferę pełną harmonii i nostalgii. Koncert spotkał się z ciepłym przyjęciem, a dźwięki gitary na długo pozostaną w pamięci słuchaczy.